Ta część tak przychodzi. Jest to kierunkowskaz do kultowego już auta Mercedes SLK w170. Oryginalny Boscha z logo Mercedes. Produkcji niemieckiej. Patrzę, czy nie ma żadnego pęknięcia. Jest normalne ślady użytkowania, nie jest nigdzie pęknięty. Są wszystkie ślizgi tutaj, są, które wsuwamy w obudowę lampy i zaczask tutaj, który trzyma, żeby ten kierunkowskaz nie wypadł. Także kierunkowskaz jest cały, kompletny. Co może Was zainteresować, bo często te instalacje, kostki gdzieś tam kruszeją z biegiem lat. Tutaj ten kierunkowskaz jest kompletny razem z oprawką na żarówkę i fragmentem instalacji auta, czyli z tą kosteczką też do podpięcia, jeżeli u Was jest już kiepskiej jakości albo się rozlatuje, skruszało, to można ten element sobie wymienić, bo jest tutaj przy tym kierunkowskazie. Cena 150 zł, lewa strona, czyli lewa od kierowcy, oryginał Mercedes SLK w170. Zapraszam na stronę autolampy.bazarek.pl. Można też napisać e-maila na motolampy@gmail.com z zamówieniem. Pakujemy, wysyłamy i jutro już ta część może być u Ciebie.